Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, naszym gościem jest wiceprezydent Łodzi Małgorzata Moskwa-Wodnicka. Witamy w Radiu Łódź.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Jak minął ten pierwszy tydzień w szkole?
No na razie spokojnie. Myślę, że każdy wdraża się w nowy etap i nowy rok szkolny, natomiast dla nas też okres wakacyjny był mocno intensywny, bo były półkolonie miejskie i również remonty w ponad pięćdziesięciu placówkach, ale mam nadzieję, że ten rok będzie spokojny i stabilny, chociaż są elementy ogólnopolskie, które wzbudzają kontrowersje.
W tle właśnie jest spór ideologiczny. ideologiczny. Rodzice jedni wypisują dzieci z edukacji zdrowotnej, inni z religii. W tę niedzielę był list pasterski biskupów odczytywany w parafiach. Biskupi odnieśli się do zmian, które od tego roku szkolnego zostały wprowadzone. Napisali, że nakaz umieszczania religii bezpośrednio przed i po obowiązkowych zajęciach, ograniczenie liczby godzin lekcji religii, krzywdzą, krzywdząca możliwość łączenia klas, niewliczenie oceny z religii do średniej to rozwiązania, za którymi nie stoi dobro uczniów ani żadne argumenty pedagogiczne. Pani prezydent.
No ja zapoznawałam się z tym listem. Oczywiście szanuję zawsze odmienną opinię, bo to jest odmienna opinia od mojej, dlatego że to jest, te rozwiązania to jest pewna konsekwencja zapowiadana przez minister Nowacką. Najpierw to, że ocena z religii nie będzie wpisywana na świadectwie. Zapowiadała, że będzie jedna lekcja religii i to się rzeczywiście dzieje. Natomiast mówię tutaj o tym, że nie zgadzam się i jest tu pewna hipokryzja w tym liście, dlatego że nie ma ani słowa edukacji zdrowotnej, bo jeżeli mówi się, że dzieci, bo w tym liście jest wpisane, tak, tak właśnie, że dzieci są emocjonalnie rozedrgane, że jest potrzebne wsparcie, to ja uważam, że akurat edukacja zdrowotna jest odpowiedzią, ponieważ mamy ogromny problem z cyberprzemocą, światem wirtualnym, w którym żyją dzieci, to jest ich naturalne środowisko i bardziej bym się spodziewała, że episkopat połączy siły z ministerstwem i będzie wspierał i opracowywał właśnie program, żeby chronić dzieci w sieci.
Było o po- w poprzednim liście. Zdaniem biskupów tego rodzaju działania są wyrazem dyskryminacji i nietolerancji wobec osób wierzących w naszej ojczyźnie. Pani prezydent, czy dzieci w łódzkich szkołach są dyskryminowane?
Oczywiście, że nie. Ja bym tutaj odpowiedziała, że ten list godzi w artykuł czterdziesty ósmy Konstytucji, który mówi o wolności rodziców i ich wybór jest najważniejszy, jeśli chodzi o wychowywanie dzieci.
Dziwię się, że episkopat aż tak daleko idzie, mówiąc właśnie o tym, że te lekcje religii powinny być raz, że powinno być ich więcej, klasy nie powinny być łączone. Mamy przecież w szkołach lekcje etyki, które też cieszą się popularnością, dzieci z tego korzystają, więc myślę, że sobie tutaj doskonale poradzimy.
Episkopat też powołuje się na konstytucję. Twierdzi, że to rząd łamie prawo.
No, ja mam odmienne zdanie, uważam, że nie rząd, bo to rząd wydaje rozporządzenia właśnie poprzez Ministerstwo Edukacji. To Ministerstwo Edukacji ustala prawo, jeśli chodzi o edukowanie dzieci, natomiast ja uznaję ten list jako opinię odmienną, natomiast uważam, że trochę za daleko idącą i manipulującą rodziców.
Jak wygląda sytuacja w łódzkich szkołach? Czy rodzice częściej wypisują dzieci z religii, czy z przedmiotu edukacja zdrowotna?
Czyli na ten moment zbieramy informacje, my będziemy na przełomie września, października, jak co roku Państwu też opinii publicznej publikować ilość dzieci, które uczęszczają na religię, ale w Łodzi wyjątkowo dzieci opuszczają ten przedmiot, zwłaszcza powyżej klasy już czwartej, to jest duża grupa. Natomiast jeśli chodzi o edukację zdrowotną, jest czas na wypisywanie się rodziców do dwudziestego piątego września, wtedy poznamy, jaka jest skala, natomiast ja gorąco zachęcam, żeby rodzice tego kroku nie czynili i żeby dzieci mogły skorzystać z tych zajęć.
A dlaczego uważa pani, że to jest dobry czas, jeżeli chodzi o edukację zdrowotną?
Bo to jest doda- mhm. To jest dodatkowe narzędzie, dodatkowy przedmiot, aczkolwiek ubolewam, że nie obowiązkowy. Wczoraj Ministerstwo Cyfryzacji opublikowało bardzo ważny raport mówiący właśnie o tym, że mamy do czynienia z poważnym problemem dwudziestego pierwszego wieku, cyberprzemoc, i powinniśmy wspierać wszelkimi możliwościami właśnie poprzez edukację zdrowotną młodzież, która w sieci przecież funkcjonuje na co dzień. Edukacja zdrowotna to jest jeden z, z tych elementów, a drugie to właśnie program, który Ministerstwo Cyfryzacji wczoraj ogłosiło, więc powinniśmy łączyć siły, edukować, informować i chronić przede wszystkim dzieci w sieci, bo myślę, że one korzystają, a nie do końca wiedzą, jakie są zagrożenia i ich prawa.
Rodzice, jeżeli chodzi o ten przedmiot, jak pani mówiła, mają czas do dwudziestego piątego września, a czy zajęcia w tej chwili się już odbywają?
Tak, odbywają się. Ja jestem w stałym kontakcie z dyrektorami. Wydział Edukacji monitoruje sytuację. To, co jest ważne, mamy przygotowanych nauczycieli. My nie dostaliśmy żadnej informacji, że jakakolwiek szkoła nie ma nauczyciela, który tego przedmiotu uczy. Byliśmy ostatnio w jednej ze szkół podstawowych, gdzie na dwadzieścia pięć dzieci piątka tylko nie uczestniczyła w tych zajęciach. Dzieci były zadowolone i myślę, że trzeba dać szansę nauczycielom, którzy są do tego doskonale przygotowani.
Ma pani takie dane, ile osób zdecydowało się wypisać dzieci?
Nie, my takich danych nie mamy. Jesteśmy umówieni z dyrektorami. Po dwudziestym piątym dostaniemy raport. No, mamy prawie sto pięćdziesiąt placówek edukacyjnych, więc na pewno Państwu te informacje przekażemy, bo myślę, że to też dla nas będzie taki drogowskaz. Ja też osobiście wysłałam list do rodziców, ale ja nie nakłaniam. Zachęcam do tego, żeby zapoznać się z programem i niech rodzic sam dokona wyboru, ale myślę, że ja też jestem mamą, jestem rodzicem i uważam, że treści, które tam są, naprawdę są niezwykle ważne. To jest zdrowie psychiczne, fizyczne, budowanie relacji i poznawanie przede wszystkim zagrożeń. Podkreślam cały czas to w cyberprzestrzeni.
Czy udało się w szkołach zorganizować lekcje religii tak, jak zaleca to rząd, czyli albo na pierwszej, albo na ostatniej godzinie?
To wszystko zależy od planu, jaki jest w danej szkole, dlatego że nie jest to przedmiot przecież, który jest w podstawie programowej. On może być na końcu albo na początku i to też wszystko zależy, ile dzieci zgłosi się na te lekcje religii. Myślę, że będziemy wiedzieć o tym właśnie na przełomie września, października, bo to jest ten czas, gdzie na zebraniach też rodzice będą jeszcze dzieci wypisywać z tego przedmiotu.
Jeszcze się zastanawiam, ale Łódź jest taka dość specyficzna, można powiedzieć. Zanim te zmiany nastąpiły w skali ogólnopolskiej, w Łodzi na lekcje religii uczęszczało mniej uczniów niż średnia krajowa.
Tak, my w ogóle odstajemy, ale myślę, że to jest mądrość mieszkańców Łodzi, rodziców, którzy czytają, patrzą i podejmują decyzje, jeśli chodzi o uczestnictwo w lekcji religii. Ja mam nadzieję, że ta mądrość też nastąpi przy wyborze i nie wypisywaniu dzieci z edukacji zdrowotnej.
Zapytam jeszcze o kadrę nauczycielską, czy udało się szkołom skompletować wszystkich specjalistów?
Tak, my mamy co roku braki. W maju to było około trzysta sześćdziesiąt wolnych etatów. Teraz to jest powyżej stu, natomiast ta sytuacja jest co roku. Nauczyciele mają możliwość wziąć godziny ponadwymiarowe i też nie dostajemy żadnych sygnałów, aby plan lekcji w jakiejkolwiek placówce edukacyjnej miejskiej był zagrożony.
Pani prezydent, co stanie się z uczniami z Ukrainy? Ilu ich mamy w łódzkich szkołach, jeżeli rząd nie dojdzie do porozumienia z prezydentem?
No ja przede wszystkim mam nadzieję, że tutaj to porozumienie będzie, ponieważ jest to bardzo ważny i nie tylko ogólnopolski temat, bo przecież od dłuższego czasu wspieramy nie tylko dorosłych, ale i dzieci ukraińskie tutaj w Łodzi, uczniów. Łącznie też z przedszkolakami mamy ponad pięć tysięcy trzysta, w samych szkołach podstawowych to jest około trzy i pół tysiąca, więc to jest bardzo duża grupa. Ta liczba jest stabilna, bo cały czas od wybuchu wojny to jest około pięciu tysięcy. No ale mam nadzieję, że najmłodszych Ukraińców, dzieci ukraińskie będziemy tutaj wspierać i może wróci zmieniony projekt ustawy przygotowany przez rząd i mam nadzieję, że prezydent Nawrocki nie zawetuje tym razem tej ustawy.
To czego życzymy nauczycielom i uczniom?
Przede wszystkim spokoju, stabilności i możliwości rozwoju w tym roku szkolnym.
Wiceprezydent Łodzi Małgorzata Moskwa-Wodnicka była naszym gościem. Dziękuję pani.
Dziękuję pięknie.